Z tej strony Krawczyk Kolekcjoner. Dzisiaj robię hamulce w moim Cinquecento. Włożyłem teraz jarzmo do tarczy hamulcowej. Teraz wystarczy dokręcić. Z tyłu są tutaj takie dwie śrubki, także dokręcam. Włożyłem teraz klocki hamulcowe. No, założyłem już zaciski, tutaj przykręciłem tutaj prowadnicę. Jest jedna prowadnica, no, także wygląda to tak. Teraz, widzowie, montuję bęben hamulcowy, zakładam tutaj świeżo pomalowany. Tutaj takie dwie śrubeczki, jedna idzie tutaj. Trzeba ją wkręcić. No i druga jeszcze tutaj. Na dół. No i teraz grzechotką dokręcamy. No i gotowe. Zostało tylko założyć felgę. No, także hamulce już poskładane tutaj. Elegancko wszystko jest. Zaraz założę felgi i pokażę wam, jak to będzie wyglądać z felgami. No widzowie, także założyłem już tutaj felgi. Patrzcie, jak to zajebiście wygląda. Ten zacisk oraz tutaj z tyłu bęben, nie? Napiszcie, jak wam się podoba. Ogólnie mi się bardzo. No, także siema do następnego filmu.